A to jest w ogóle legalne?
Połowa z nich i tak nie dostanie się na studia.
Za moich czasów chodziło się do szkoły.
Rodzice izolują dzieci od prawdziwego świata.
A to jest to, co nauczyciel przychodzi do dziecka do domu, gdy jest chore?
Tylko szkoła przygotuje ich do prawdziwego życia.
Dzieciom się w głowach poprzewracało.
Chodzą na edukację domową, bo to jest modne, a później będą z tego problemy.
Na edukacji domowej nie miałabym znajomych.
Na edukacji domowej dzieci i tak nie muszą się uczyć.
Edukacja domowa odmieniła moje życie.
Edukacja domowa oddała nam dzieci. Bardzo to szumnie brzmi, ale mieliśmy przez kilka lat taką przygodę ze szkołami stacjonarnymi, różnymi, i mieliśmy takie poczucie, że w naszych dzieciach dzieciństwo gaśnie.
Przede wszystkim bardzo sobie cenię autonomię, którą edukacja domowa daje rodzicowi i uczniowi i możliwość samodzielnego budowania ścieżki edukacyjnej.
Nagle wszystkie egzaminy zaczęły mi wychodzić świetnie, nagle wszystkie matury zacząłem pisać niemalże na sto procent, wszystkie egzaminy gimnazjalne pisałem na sto procent i przeskoczyłem klasę w liceum, zdałem olimpiadę, zostałem laureatem i to wszystko tak naprawdę dzięki edukacji domowej.
Możemy patrzeć, jak nasze dzieci rosną, rozwijają się, pięknieją i wspierać je w poznawaniu tego świata, w zdobywaniu wiedzy, w doświadczaniu, a później wypuścić je spod swoich skrzydeł i patrzeć, jak pięknie szybują.
Alternatywna dla edukacji systemowej ścieżka, edukacja domowa jest bezcenna.
Nie musimy biec na tramwaj, żeby zdążyć do szkoły na konkretną godzinę. Wstajemy rano, jemy śniadanie i żyjemy w swoim tempie.
Chłopcy uczą się przez cztery dni, piąty dzień jeżdżą na wycieczki, więc rozwijają się. Mają czas na swoje pasje.
Co nam dała edukacja domowa? Przede wszystkim możliwość planowania każdego dnia.
Wolność, elastyczność, ale to, z czego jestem najbardziej dumna, to, że moje dzieci kochają się uczyć. Mają ogromną radość i przyjemność, otwierając codziennie platformę.
Że Romeo osiąga coraz więcej. Coraz więcej i jest to na tyle fajne, że bez żadnej presji, bez żadnego stresu dziecko pracuje w swoim dowolnym tempie.
Że edukacja domowa daje naszym dzieciom szansę odkrywania ich naturalnych, mocnych stron, talentów i pasji.
Edukacja domowa dała nam czas, czas dla siebie nawzajem, dla naszych dzieci. Dzięki edukacji domowej mm, poznajemy bardziej nasze dzieci, dzięki czemu możemy też edukację dopasować bardziej do ich potrzeb.
Poznałam dużo rodzin w edukacji domowej, także z zagranicy i wszystkich ich łączyła jedna rzecz – bliskość rodziny. Dlatego to jest dla mnie najważniejsza wartość edukacji domowej.
Edukacja domowa daje i uwalnia właśnie młodym ludziom to poczucie, że są odpowiedzialni. Są odpowiedzialni za własną naukę, to w jaki sposób będą się uczyć, czego będą się uczyć. Są zaangażowani i mają możliwość działać.
Przede wszystkim komfort życia, <laughs> spokój, mniej stresu zdecydowanie.
Stabilizację taką właśnie u dzieciaków, taką psychofizyczną.
Dlatego jest to niepowtarzalna szansa właśnie dla y, dzieci właśnie szczególnie uzdolnionych na to, by te swoje szczególne uzdolnienia rozwijać, pogłębiać, no i by mogły one potem stanowić chlubę całego kraju.
Jeżeli chcesz, poszukujesz, masz pytania, to w edukacji domowej masz znacznie więcej czasu na to, żeby swoją ciekawość zaspokoić.
W rok dzięki edukacji domowej udało mi się przerobić e, program szkolny tak dobrze, że z czterech procent na próbnej maturze w rok wyszedłem na osiemdziesiąt cztery procent.
Edukacja domowa to możliwość podążania za swoimi marzeniami, realizowania swoich pasji. Czy to jest karate, czy akrobatyka, parkour, wędrówki po górach, czy granie w szachy.
Przede wszystkim dostęp do mojego zdrowego trybu życia i dlatego w sumie poczułam się trochę szczęśliwsza w moim życiu.
Jeśli chodzi o edukację domową, naprawdę prawdziwa, prawdziwa indywidualizacja. Dziecko tak naprawdę uczy się wtedy, kiedy chce, wtedy, kiedy jest w dobrej formie. Nie ogranicza go absolutnie żaden podział godzin.
Edukacja domowa na pewno jest świetnym rozwiązaniem dla w zasadzie dużej grupy uczniów, którzy no, nie odnajdują się w systemowej edukacji.
Edukacja domowa to przede wszystkim możliwość pracy uczniów w dowolnym tempie, w tempie dostosowanym do każdego dziecka, do jego możliwości, do jego predyspozycji.
No, tylko i wyłącznie dzięki edukacji domowej można wyciągnąć z ucznia to, co w nim jest najlepsze, coś, co szkoła może zgasić.
Zawsze powtarzam, że edukacja domowa to jest ogromna oszczędność czasu, ponieważ przyswojenie sobie podstawy programowej wcale nie zajmuje roku, tak jak w zwykłej szkole.
Porównałabym edukację domową do niepodległości, której trzeba bronić z całych sił, która raz dana może za chwilę zostać nam odebrana, a na to nie możemy pozwolić.
Edukacja domowa wydawa, wydaje nam się w dzisiejszych czasach takim jednym z takich strumieni, które cudownie wprowadza w takie usamodzielnienie się, w sam proces nauczania, który tak naprawdę zaczyna się w szkole, a, a trwa przez całe życie.
Edukacja domowa to możliwość partycypacji w moich prawach i w obowiązkach, to możliwość e, uczestniczenia w edukacji mojego dziecka, tak jak chcę.
Sposób rodzinny daje taką bardzo piękną możliwość nawiązywania takich bardzo fajnych, prostych, naturalnych relacji z innymi ludźmi.
Naturalnie.
W takich zwykłych, już teraz nie mówię stricte naukowych y, przestrzeniach. Potrafią się normalnie przywitać.
Społeczne.
Wielu rodziców naszych uczniów wskazuje, że edukacja domowa dała im wolność. I to właśnie ta wolność, rozumiana na wielu płaszczyznach, jest tutaj kluczową wartością.
Każda rodzina funkcjonuje we własnym trybie, we własnych przekonaniach czy wartościach, a edukacja domowa dopasowuje się do stylu ich życia.